Mam sto pięćdziesiąt złotych i chciałabym kupić prezent na Mikołajki. Możesz mi doradzić, co mogę kupić?
Jasne, chodź ze mną, zaraz ci pokażę, tylko wezmę swoją zabawkę. Także chodź. Teraz w Bobie mamy dużo rzeczy, które będą idealnym prezentem na Mikołajki i na święta. Zaraz ci wszystko pokażę. Zobacz to, mamy taki świąteczny boks, w którym znajduje się zabawka, oczywiście przekąski i naklejki.
Jest super, chcę.
Dobra, biorę. To w Bobie teraz jest taka lokomotywa i wagoniki, w których znajdują się i zabawki, i przekąski. Także bierzemy jedną taką ciuchcię.
Wiesz co, wolałabym tą niebieską.
I bierzemy jeszcze jeden wagonik. Który kolor ci najbardziej pasuje?
Różowy.
Dobra, to bierzemy. Najlepsza rzecz, na którą czekałem cały rok. Kalendarz adwentowy od Boba Ślimaka.
Kocham kalendarze adwentowe, nie no, muszę go mieć.
Tutaj znajduje się naprawdę bardzo dużo rzeczy, dlatego że mamy aż dwadzieścia cztery okienka z różnymi smakołykami, ślimakami i na przykład magnesami. Bierzemy go. Mamy wszystko, zmieściliśmy się w twoim budżecie i mam nadzieję, że prezent na Mikołajki będzie udany.